Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o jednym z najważniejszych, a jednocześnie często pomijanych aspektów poprawy wyników i samopoczucia. O diecie i jej wpływie na energię oraz regenerację. Niezależnie od tego, czy trenujesz wytrzymałościowo, siłowo, czy po prostu chcesz czuć się lepiej na co dzień, to co jesz ma bezpośredni wpływ na Twoje osiągi. Często zapominamy, że nasze ciało działa jak silnik, który wymaga odpowiedniego paliwa. Problem w tym, że większość ludzi dostarcza sobie niskiej jakości paliwo, przetworzone jedzenie, nadmiar cukru i niezdrowe tłuszcze. Sama źle dobrana dieta może prowadzić do przewlekłego zmęczenia, spadku wyników i bólu mięśniowego, który nie wynika z samego treningu. Ale dobra wiadomość jest taka, że wprowadzenie kilku kluczowych zmian w odżywianiu może poprawić Twoje osiągi o nawet trzydzieści procent, co to bardzo dużo w skali miesięcznej pracy. Przede wszystkim musicie wiedzieć, że organizm jest jak silnik. Nasze ciało przyzwyczaiło się do określonego źródła paliwa, głównie węglowodanów i tłuszczów. Większość diet współczesnych społeczeństwu opiera się na węglowodanach prostych, takich jak biały cukier i wysoka, wysoko przetworzona żywność, a to prowadzi do problemów z metabolizmem i energią. Lepszym rozwiązaniem jest e, świadome manipulowanie źródłami energii, czyli nauczenie organizma, organizmu, jak efektywniej korzystać z tłuszczów jako paliwa, to oczywiście poprawi wydolność i regenerację. I tu kluczowe są makroskładniki. Jest to główne źródło paliwa. Węglowodany szybkie, ale zawsze nie najlepsze. Często polegamy właśnie na węglowodanach jako głównym źródłem energii, ale ich nadmiar prowadzi do skoków cukru we krwi, a potem gwałtownych spadków energii, co jest bardzo częste. Węglowodany również o niskim indeksie glikemicznym, e, tak jak warzywa i kasze, no będą pomagać lepiej utrzymać stabilny poziom cukru. Tłuszcze natomiast są niedocenionym paliwem. Nasz organizm może nauczyć się czerpać energię z tłuszczów, co pozwala na stabilniejszą wyda- wydajność i lepszą regenerację, co przekłada się oczywiście na wydolność. I tu najlepszym źródłem tłuszczów będzie oliwa z oliwek, awokado, tłuste ryby, jajka czy nawet orzechy. Czego unikać? Tłuszczów trans, margaryny i przetworzonych olejów roślinnych, to jest najgorszy syf. I nie zapominajcie również o białku, klucz właściwie do regeneracji. Białko oczywiście nie powinno być głównym źródłem energii, ale jest niezbędne do regeneracji mięśni i prawidłowego funkcjonowania organizmu. I to doskonale zda się, tu doskonale zda się historia mojego pacjenta Michała, który przez wiele lat bardzo był aktywny fizycznie, głównie w bieganiu długodystansowym. Po trzydziestym roku życia zaczęły się pojawiać różne bóle mięśniowe, spadki energii i uczucie chronicznego zmęczenia. Jego dieta była oparta głównie na przetworzonych węglowodanach, gotowych posiłkach i przekąskach bogatych w cukier. To jest bardzo często spotykane właśnie w różnych a, takich pudełkowych żarci, w pudełkowym żarciu. I po przeprowadzeniu analizy żywieniowej, takiej diagnostyce, konsultacji okazało się, że jego organizm ma naprawdę, naprawdę bardzo źle wykorzystuje energię tłuszczów. Tutaj dodatkowo miał niedobory mikroskładników, które wpływały na regenerację i stany zapalne. A więc wprowadziliśmy zmiany. Więcej zdrowych tłuszczów w diecie, oliwa z oliwek, jajka, orzechy. Ograniczono oczywiście przetworzone produkty i cukier. Przez to zwiększyliśmy spożycie warzyw i błonnika, co wpłynęło na stabilizację poziomu cukru we krwi. Nie miał takich zjazdów energii. Efekty po dwóch miesiącach, poprawa wyników w teście M A F A, co świadczy o lepszej efektywności metabolizmu tłuszczowego. Mniej oczywiście bólów mięśniowych i stanów zapalnych. Poprawiły się również, poprawiła się również regeneracja i ogólne samopoczucie, przez co zwiększyliśmy o wiele wydajność podczas biegu. I też tutaj, jak zoptymalizować dietę dla lepszej wydajności, którą możesz wprowadzić? Unikaj przede wszystkim wysoko przetworzonej żywności. Im więcej sztucznych dodatków, tym lepiej dla Twojego organizmu. Znaczy im mniej. <laughs> Zadbaj o nawodnienie i elektrolity. Nawet niewielkie odwodnienie może negatywnie wpływać na Twoją wydajność, szczególnie podczas treningu. No i stawiaj na jakość jedzenia. Nie liczy się tylko ilość kalorii, ale też jakość spożywanych produktów. Pamiętaj, eksperymentuj z różnymi źródłami energii. Jeśli zawsze balansowałeś na węglowodanach, spróbuj walczyć, włączyć więcej tłuszczów i zobacz, jak reaguje Twój organizm. Nie zapominaj oczywiście również o poście, o którym była mowa we wcześniejszym odcinku.
No i podsumowując, dieta to nie tylko kwestia wyglądu, ale też Twojej energii, regeneracji i wyników. Każdy organizm jest inny, ale istnieją pewne uniwersalne zasady, które mogą wpływać na Twoje funkcjonowanie. Jeśli masz problem z przewlekłym zmęczeniem, wahaniem energii lub bólem mięśniowym, zacznij od analizy swojej diety. No i oczywiście, jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, zostaw komentarz, daj znać, jak chcesz, jakich chcesz więcej treści, optymalizacji diety, energii, treningu i nie tylko. Nie zapomnij o subskrypcji i widzimy się w następnym odcinku.